Hej, z tej strony Tomek. W tym filmie chcę Wam opowiedzieć co nieco o bardzo fajnym produkcie Star Wars Unlimited o nazwie Intro Battle Hoth. Więc jeżeli się zastanawiacie, czy warto to kupić i dla kogo ten produkt jest przeznaczony, to w tym filmie na te pytania odpowiem. Oczywiście w zamyśle, patrząc po opakowaniu, jest to produkt dla nowych graczy, łatwy do nauki, szybki do rozpoczęcia gry, ale tak naprawdę to nie jest takie banalne, jakby się wydawało, bo z mojej perspektywy jako gracza T C G, który gra w Star Wars Unlimited, ale też w Pokémony i w Disney Lorcana, w tym opakowaniu jest dużo bardzo fajnych rzeczy, które przydadzą się zarówno tym osobom, które szukają prezentu dla fana Gwiezdnych Wojen, nieważne czy gra w karcianki czy nie. Jest to świetny start dla kogoś, kto chce się nauczyć grać w Star Wars Unlimited, albo dla kogoś, kto już gra bardzo dobrze i chce wciągnąć w to swoich znajomych albo rodzinę. Jeżeli chodzi o zawartość opakowania, to wszystko dokładnie omówię, ale zaczniemy od tego wielkiego Q R kodu, bo to jest kod, który prowadzi Was do filmu instruktu-, instruktażowego w języku angielskim. Z drugiej strony tej ulotki macie dokładne decklisty razem z kolejnością kart, więc jeżeli będziecie chcieli tą grę według instrukcji rozgrywać od nowa, na przykład z nowymi graczami, to zawsze możecie sobie bardzo łatwo posortować te karty. To jest super rzecz, której nie spotkałem w innych podobnych produktach z innych mm, karcianek. No i to, co zwróciło moją uwagę, to to, że instrukcja jest naprawdę rewelacyjnie napisana. I to, że jak grywam w różne planszówki ze znajomymi, to te instrukcje mają często piętnaście dwadzieścia stron drobnym maczkiem, a tutaj w przypadku karcianki, która najczęściej ma opinię gry trudniejszej niż typowe planszówki, mamy osiem stron dużymi literami i z dużą ilością obrazków. Wprawdzie po angielsku, ale bardzo łatwo możecie sobie to przetłumaczyć na przykład z pomocą aplikacji albo poprzez link, który znajdziecie w opisie pod filmem, bo ja na swojej stronie też przygotowałem właśnie taką instrukcję w wersji polskiej. No a oprócz instrukcji mamy piękną, dużą, nie matę. Mata jest dla graczy właśnie to, co widzieliście z Mandalorianinem. To jest plansza. Plansza jak w najlepszych planszówkach. Gruba, solidna, z opisami wszystkiego. Oprócz tego taki pakiet żetonów, które są bardzo dobrej jakości, są grube, ciężkie i oczywiście nie tak świetne jak takie dedykowane tokeny premium, które możecie dokupić sobie, jeżeli się wciągniecie w tą karciankę, no ale bardzo dobrej jakości, wystarczą na pewno na zawsze praktycznie. Głównym elementem całego zestawu są dwie talie. Talie gotowe do gry, ustawione w konkretnej kolejności. A jak talie kart, to pamiętajcie, że zawsze warto je umieszczać w koszulkach, żeby karty się nie zniszczyły. Karty w T C G niszczą się dość szybko, no bo to są gry, w których te karty często tasujecie i gracie nimi dość dużo.
Każda talia ma podręczne mini poradniki z opisami ability, czyli umiejętności i podstawowych mechanik i przebiegu każdej rundy. Oczywiście talia Star Wars Unlimited zawsze ma lidera. Jedna z talii, którą mamy w tym zestawie, to jest talia Rebeliantów, jak sama nazwa wskazuje, Intro Battle Hoth, czyli bitwa na lodowej planecie, znana ze starych, klasycznych filmów Star Wars. Więc Leia Organa jako jeden z liderów to jest naprawdę świetny wybór. No i jeżeli dobieramy sobie pierwsze karty, to już będzie widać Chewbacca, speedery, rebeliancki Y-Wing i tak dalej, i tak dalej. Te karty są poustawione w takiej kolejności, żeby bardzo łatwo było zacząć grać, żeby żadna ręka, którą dostaniecie na początku gry, nie była e, pełna wątpliwości, żeby nie blokowała e, fajnej rozgrywki. No a sama plansza do gry wszędzie ma napisy. Jak widzicie, resources. Połóż swoje resursy, przełóż je na bok, żeby zagrać kartę. Jednostki są naziemne z lewej strony, z prawej strony mamy arenę kosmiczną i nawet miejsca na bazę i na lidera mają dokładne opisy. Czyli połóż bazę tutaj na starcie gry, połóż tutaj lidera na starcie gry i tak dalej, i tak dalej. Po prostu nie da się tutaj nic przeoczyć. No a druga talia to oczywiście Imperium pod wodzą Dartha Vadera. I ta talia przede wszystkim zwróciła moją uwagę dlatego, że znajdują się w niej karty, które, no, szczególnie do deków Twin Suns, w których potrzeba tych kart właśnie na przykład takich jak Hot Lieutenant, który ma bardzo dobrą akcję When Played, y, pozwala zaatakować inną jednostką z większą mocą, czy General Veers, jest również bardzo fajna tutaj umiejętność When Played, która no, w grze na takim powiedzmy bardziej zaawansowanym poziomie z radością będzie wykorzystana przez graczy troszeczkę takich właśnie bardziej wyrafinowanych. I ja na pewno widzę właśnie w tej talii przynajmniej trzy czy cztery karty, które dołączą do mojej talii Twin Suns w formacie Twin Suns, która opiera się na imperialnych jednostkach. Natomiast równie dobrze możecie tych kart używać też do konkretnej turniejowej, oficjalnej gry. Ja już spotkałem się z jedną talią właśnie imperialną, agresywną, która w swojej deckliście miała na przykład trzy karty, trzy sztuki karty z tego konkretnego produktu, więc dlatego uważam, że to jest produkt, który może być świetny nie tylko dla super początkujących, ale też dla tych bardziej wytrawnych graczy, którzy jak sobie wyjmą te kilka kart z tych gotowych talii, dołożą w zamian jakieś inne, które równie dobrze będą pasowały do nauki grania, a zarazem ten produkt ogolony z tych kilku podstawowych kart posłuży jako świetna rzecz do nauki, do wprowadzania znajomych do właśnie tej gry. No a jeżeli szukacie dobrej okazji do zakupu tego produktu, no to w opisie pod filmem znajdziecie link razem z kodem rabatowym, dzięki któremu możecie tą grę w takiej wersji nabyć w korzystnej cenie.